Dzień dobry, ja się nazywam Dominik Waszek, jestem terapeutą i chcę Ci dzisiaj pokazać taki ekstremalnie prosty sposób na lęk. Taki prosty trik, którego możesz się nauczyć dosłownie w ciągu paru minut, po to, żeby móc sobie poradzić z nadchodzącym atakiem lęku, paniki, często nawet z takim przewlekłym niepokojem. Zanim Ci go pokażę, muszę powiedzieć dwa słowa o autorze tego ćwiczenia, ponieważ ono nie jest moje. Autorem tego ćwiczenia jest Andrew T. Austin, jeden z najznakomitszych brytyjskich terapeutów i takich innowatorów terapii. A ja postanowiłem pokazać je po polsku, w polskiej wersji językowej, dlatego że sprawdziłem je na wielu moich klientach i wiem, że jest to ekstremalnie efektywna metoda, jednocześnie bardzo prosta metoda, która pozwala bardzo szybko poradzić sobie. Ok, kiedy zastosować to proste ćwiczenie? Najlepiej zastosować wtedy, kiedy cię bierze, wtedy, kiedy masz lęk, wtedy, kiedy czujesz się niekomfortowo, kiedy naprawdę jest ci źle, wtedy najlepiej zastosować je po raz pierwszy i po raz drugi, trzeci, piąty, dziesiąty również. Wtedy, kiedy jest ci źle. Niektórzy moi klienci, ponieważ jak się za chwilę przekonasz, wymaga troszeczkę praktyki, żeby zrobić to dobrze. Niektórzy moi klienci wybierają taką łatwiejszą opcję i uczą się tego ćwiczenia na sucho. Mianowicie wtedy, kiedy się dobrze czują, kiedy im jest ok, po to tylko, żeby jakby opanować ruch, który towarzyszy temu ćwiczeniu i potem móc go stosować wtedy, kiedy jest im źle. Jeszcze jedna ważna rzecz. Rób to często. Kiedy już się nauczysz, to noś tą piłeczkę ze sobą i rób to często w takich sytuacjach, kiedy jest ci źle. Po co? Po to, że w ten sposób, kiedy wykonujesz to ćwiczenie, uczysz swój mózg pewnej innej reakcji na stan lękowy, innej niż zazwyczaj. I bardzo często się zdarza, że kiedy uda ci się nauczyć mózg tej innej reakcji, to zaburzenia lękowe mają taką tendencję, że znikają, że wtedy poradzisz sobie z nimi na trwałe. No ale dobrze, przejdźmy do rzeczy. Żeby wykonać to ćwiczenie, będziemy potrzebować na przykład piłeczki tenisowej. Mówię na przykład, dlatego że z powodzeniem możesz użyć jabłka, mandarynki, czegokolwiek, co a. mieści się w dłoni, a dwa, daje się przerzucać z ręki do ręki dosyć łatwo, więc musi być w miarę lekkie. Ok? Kiedy już mamy taki przedmiot, to zaczynamy zabawę. Stajemy prosto, łokcie wzdłuż ciała, łokcie przy sobie i dłonie skierowane na wprost. Chodzi nam o to, żeby odległość między rękami tutaj była taka jak między łokciami. Więc stajemy w ten sposób i zaczynamy przerzucać piłkę z ręki do ręki w taki dosyć charakterystyczny sposób. Mianowicie tak. Są trzy istotne elementy. Pierwszy jest taki. Porusza się tylko ręka, która ma piłkę. Okay? Jak zauważyłeś, poruszam tylko tą ręką, która ma piłkę. W momencie, kiedy ręka traci kontakt z piłką, zatrzymuje się. Idealnie jest, jeśli ta ręka się zatrzyma w pozycji wyjściowej. Ok? To jest pierwszy element. Porusza się tylko ręka, która ma piłkę. Druga ręka, która nie ma piłki, stoi w miejscu. To jest pierwsza ważna rzecz. Druga, rób to w rytmie. Ok? Rób to w rytmie. To wymaga odrobinki praktyki, ale już po paru razach zauważysz, że jest to dosyć łatwe. Rób to w rytmie. Trzecia istotna rzecz, patrz w dal. Staraj się nie koncentrować na ręce, na tym, w którym momencie ona się ma zatrzymać, nie obserwować piłeczki, tylko polegać wyłącznie na tym, co czują twoje dłonie. Te trzy elementy zebrane w jeden prosty ruch. Ok? Rób to wtedy, kiedy jest ci źle. Rób to wtedy, kiedy cię bierze, kiedy masz albo czujesz, że nadchodzi atak lęku, albo czujesz się bardzo niekomfortowo. Rób to wtedy. I kiedy to robisz, obserwuj ten lęk. Obserwuj to, co się dzieje w twoim ciele. Czy on wzrasta, czy być może, jak w większości wypadków, opada. Ok? I druga rzecz, rób to często. Noś tą piłeczkę przy sobie i rób to często nie tylko w domu, ale także we wszystkich tych sytuacjach, kiedy czujesz się trochę niekomfortowo. Wiem, że to może z początku się wydawać dziwne i to może wyglądać dziwnie, kiedy ktoś stoi w supermarkecie i przerzuca sobie piłeczkę, ale zapewniam Cię, że większość ludzi ma to w nosie. Natomiast Tobie pozwoli to czuć się, po pierwsze poczuć się komfortowo, a po drugie uczyć swój mózg, jak wspomniałem, zupełnie innej reakcji na lęk. Ok? Ok. To jeszcze raz na koniec powtórzmy, o co chodzi. Stajemy tak, przerzucamy piłkę. Ręka, która traci kontakt z piłką, zatrzymuje się w pozycji wyjściowej. Patrzymy w dal, nie na piłkę i robimy to w rytmie.
Ok? Te trzy rzeczy. Noś piłeczkę przy sobie, rób to wtedy, kiedy możesz, zrób to kilka razy i jak zrobisz to kilka razy, to umieść gdzieś na dole komentarz, czy Ci to pomogło, czy nie, czy miałeś z tym problem, czy jest to łatwe do nauczenia dla Ciebie, czy trudne, czy to w ogóle na Ciebie działa, czy nie działa. Sprawdź, daj komentarz pod spodem, a my widzimy się w moim następnym wideo. Tyle na razie. Dzięki.